Zapraszam do obejrzenia przygotowanego przez przedszkolaków i uczniów z Szkoły Podstawowej w Lipinie programu artystycznego.
Zebraliśmy się z okazji Dnia Seniora. Świętujemy ten dzień. Jak widać, odzew ze strony tej grupy społeczności jest bardzo duży, z czego niezmiernie się cieszymy. Jesteśmy tutaj dlatego, że ta grupa społeczna jest dla nas bardzo ważna, wyjątkowa i wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom społeczności lokalnej. Integrujemy się.
Moi drodzy, dzisiaj senior, myślę, że brzmi dumnie. Dzisiaj senior ma swoje święto i cieszę się, że w tej misji, którą na co dzień wykonuje Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, pracownicy, znalazła się przestrzeń również do tego, żeby już na stałe w kalendarz imprez gminy Grzmiąca wpisał się, wpisało się takie wydarzenie jak właśnie Dzień Seniora i celebrowanie tego święta. Szanowni Państwo, no, wiek to nie bariera, wiek to przełom i tak naprawdę my musimy tylko znaleźć słuszne zajęcie stosowne do odpowiedniego wieku. Z tej okazji przede wszystkim dla Was wszystkich, moi drodzy, czego Wam życzyć? Dobrego samopoczucia, bez wątpienia. Przede wszystkim dobrego zdrowia, uśmiechu na twarzy i w gruncie rzeczy, żeby ten dzień tak naprawdę wszyscy z nas obchodzili codziennie. Wielki szacunek do Państwa, że dzisiaj tu z nami jesteście. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Raz jeszcze wielki ukłon w stronę Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, pracowników i Pani Kierownik na czele za organizację tego wydarzenia. Bardzo dziękuję. Wszystkiego, wszystkiego dobrego i smacznego.
Wszystkiego dobrego, zdrowia, uśmiechu na twarzy. No i aby każdy kolejny dzień był taki jak dzisiaj, z uśmiechem na twarzy. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Poziom zaopiekowania tej społeczności jest na właściwym poziomie. Docieramy wszędzie tam, gdzie potrzebna jest pomocna dłoń. Jesteśmy otwarci na potrzeby mieszkańców.
Docieramy wszędzie tam, gdzie jest taka potrzeba. Wspieramy zarówno w formie pracy socjalnej, usług opiekuńczych, czy też pomocy finansowej, czy też może zwykłej pogawędki. Chciałabym życzyć wszystkim Państwu spokoju, miłości, wrażliwości, poczucia bezpieczeństwa, zaopiekowania, wzajemnej życzliwości.